To miasto czeka na przebudzenie. Jeszcze śpi zimowym snem. Jesteś częścią tego miasta, więc i ty za chwilę otworzysz oczy. Już pora, aby przygotować się i sprostać kolejnym wyzwaniom. Bo gdy miasto się budzi, wszyscy muszą być gotowi. By wszystko udało się jak trzeba, każdy ma swoją misję do wypełnienia. Pod skórą czujesz, że ważny moment jest już na wyciągnięcie ręki. Odliczasz dni, godziny, w końcu jesteś już w drodze na stadion. Dźwięk tyfonu wybudza to miasto i ciebie ze snu. Zaczyna się piłkarska wiosna. Z tobą na trybunach.